O, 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 o. <laughs> Szczęść Boże, witajcie mili goście na moim adwentowym stryżku. Dzisiaj widzicie, już są trzy aniołki, <laughs> także powoli przybywa nam dekoracji. I w ogóle jest dzisiaj tak na roboczo, tutaj tylko woda do popicia, więc e, po prostu raz świętujemy, jemy sobie ciacho, a raz po prostu popijamy zwykłą wodę, e, co było skarbem na pustyni, e, ta substancja, więc mamy też za co dziękować, za to, że mamy wodę, mamy wodę w kranie, mamy wodę ciepłą nawet, mamy czystą wodę. Tutaj u nas na Kaszubach to jest nawet woda zdatna do picia, więc w ogóle same luksusy. I przechodzimy dzisiaj do naszego adwentowego rozważania, czyli dalej staramy się dziękować Panu Bogu za wszystkie Jego łaski, za przeróżne Jego łaski, a też będziemy się radować ze wszystkiego tego, co od Niego otrzymaliśmy. I przypomniałam sobie właśnie przed chwilą, że w moim ukochanym psalmie czterdziestym piątym psalmista mówi o tym, że, że jesteśmy pokropieni czy namaszczeni olejkiem radości, hojniej niż równych nam losem. Ja to odbierałam tak konkretnie do mnie, że, że jestem namaszczona olejkiem radości. I co to jest ten olejek radości, to wyobrażam sobie, że jest to coś bardzo mile pachnącego, rozgrzewającego, właśnie napełniającego radością, takim podniosłym nastrojem. Więc dzisiaj też wszystkim Wam, którzy tu przychodzicie na mój stryszek, życzę takiego namaszczenia na te najbliższe godziny, do następnego spotkania.
żeby Pan Bóg namaścił was olejkiem radości, hojniej niż równych wam losem. Czyli wiecie, może być ktoś w takiej samej kondycji, mieć tyle samo zasobów, taką podobną rodzinę, a jednak kiedy wy zwracacie się każdego dnia do Boga, to Pan Bóg was jakoś tak hojniej namaszcza tym olejkiem radości. Jesteście radośniejsi niż ci, którzy mają podobny los w tym życiu. Więc takie pierwsze moje <laughs> myśli na dzisiaj. I teraz czytanie, pierwsze czytanie to taka wizja proroka Izajasza. Ale jeszcze wracając do, do tego dziękczynienia, tak, takie mam natchnienie, pomysł, żeby codziennie dziękować za, za jakieś inne dziedziny, za jakieś inne fragmenty naszego bytowania. I dzisiaj jakoś tak pomyślałam sobie, żeby podziękować Panu Bogu za naszych bliskich, za tych, którzy nas na ten świat powołali, za naszych rodziców, żyjących czy nieżyjących. Moi rodzice już nie żyją oboje. Także dziękuję Ci, Panie, za, za ich życie, za ich troskę nade mną, za chwile wspaniałe, piękne, radosne, ale też za trudne, za ich trudne charaktery. Wszystko to jakoś mnie ukształtowało i na pewno moja historia Panu Bogu się z rąk nie wymknęła, ponieważ zawsze czułam tą Bożą opiekę. Na początku jakoś tak w prosty sposób, kiedy nie czułam takiej macierzyńskiej miłości ze strony mojej mamy, to taką mamą zastępczą, można powiedzieć, była dla mnie Maryja. I stopniowo ona zaprowadziła mnie do swojego syna. Więc dzięki Ci, Panie, za rodziców. Dziękujemy Ci, każdy z nas, myślę, dziękuję za rodziców, tych, którzy są, tych, których już nie ma. Również za tych, którzy może nas porzucili. Oni też odegrali jakąś rolę w naszym życiu. W danym momencie po prostu uczynili to, na co było ich stać lub to, co wybrali. I Pan Bóg na pewno o nich też się zatroszczy, będzie im gdzieś tam stawiał kolejne drogowskazy w życiu, żeby nie zginęli z nędzy i głodu duchowego.
Więc tak, dziękujemy Ci, Panie, za rodziców, za współmałżonków, za dzieci, za krewnych, za całą taką naszą najbliższą rodzinę, której, jak wiadomo, sobie nie wybieramy. Niektórzy sobie żartują, że z rodziną to najlepiej się wychodzi na zdjęciu. Oczywiście jak się ma dobry P R, <laughs> public relation, <laughs> czyli takie reklamowanie się na zewnątrz. Często jest tak, że osoby z zewnątrz myślą, o jaka to wspaniała rodzina, jakie jacy piękni rodzice, jakie piękne dzieci. No a co się dzieje za drzwiami zamkniętymi ich domu, ich rodziny, no to tylko oni wiedzą. Więc nie zawsze to jest takie piękne jak na zdjęciu, ale przez wszystko Pan Bóg nas może przeprowadzić, nawet do tego stopnia, że jesteśmy w stanie wybaczyć te, te różne zranienia, różne krzywdy, których doznaliśmy w trakcie naszego życia. Także Panie, dziękujemy Ci za naszych krewnych, rodziców, za współmałżonków, za rodzeństwo. Amen. I teraz będą moje refleksje na temat pierwszego czytania ze Starego Testamentu i tu szczególnie poruszyła mnie wizja Izajasza, który mówi o kimś, kto nadejdzie, na kim spocznie Duch Pański, duch mądrości, rozumu, duch rady, męstwa, duch wiedzy i bojaźni pańskiej. I to są, widzicie, takie atrybuty Ducha Świętego, czyli właśnie mądrość, rozum, rada, męstwo, wiedza, bojaźń pańska. To wszystko to są, można powiedzieć, takie rady ewangeliczne, taka mądrość Nowego Testamentu, którą już w Starym Testamencie zapowiada prorok Izajasz. I to jest taka piękna wizja takiej Bożej sprawiedliwości na świecie, kiedy wszędzie zapanuje pokój, pokój nawet wśród dzikich, drapieżnych zwierząt. I to jest taka niesamowita też symbolika, czy to się tak wydarzy naprawdę, czy wśród zwierząt też zapanuje taki pokój, to nie wiemy. Pan Bóg <laughs> oczywiście jest stwórcą wszystkiego, może to tak przeformatować, że być może kiedyś lew będzie też jadł siano i będzie można włożyć rękę do kryjówki żmii. Ale jest to takie mm, Taka wizja totalnego przestawienia wszystkiego na pokój. Na pokój właśnie wśród ludzi, ale też nawet w tym świecie zwierząt. Bo z tego, co ja obserwuję, to Pan Bóg stworzył te różne zwierzęta, one są też takie symboliczne. To, że, że w raju był zły duch pod postacią węża, no to też jest takie symboliczne, bo wąż czołga się po ziemi, je proch ziemi, tak jest napisane. Czyli on jest taki bardzo, bardzo przyziemny, tak? To nie jest orzeł w locie, tak? To jest po prostu gad o takim zimnym spojrzeniu. Czasami nawet takich ludzi się spotyka, którzy przypominają takiego węża, jest taki sprytny, taki, ma takie <laughs> zimne spojrzenie, tylko patrzy, jak tutaj wykorzystać tego człowieka, jak, czy on się może przydać, a jak się nie może przydać, to niech schodzi mi z drogi, prawda, bo go ukąszę. Dla mnie te, te zwierzęta, jak na przykład drapieżny lew, tak, też on jest takim symbolem złego ducha. Słowo Boże mówi, że, że zły duch jest jak lew, który krąży dookoła owczarni i patrzy, kogo by tutaj pożreć, prawda? Jeżeli jakaś owca w danym momencie jest słaba, jeżeli ona odstaje gdzieś od stada, odchodzi od wspólnoty, bo wydaje jej się, że gdzieś tam jest fajne, atrakcyjne życie i ona nie potrzebuje wspólnoty, prawda? Sama sobie da radę, to nagle okazuje się, że, że właśnie na takie owieczki poluje lew, bo one są łatwe do schwytania, tak? Jeżeli są w stadzie, to, to, to trudno jest je, je schwytać, zresztą pasterz czuwa nad stadem, no a te owieczki, które gdzieś tam się daleko zabłąkają, no one są już poza, poza tą strefą ochrony. Więc tak, będzie to pokój, porzucenie wszelkiej przemocy. I ten pasterz, ten król, który będzie nad tym wszystkim królował, on nawet tchnieniem swoich ust zniszczy gwałtownika, czyli nie będzie żadnych gwałtowników, wiecie, postaci, które po prostu Najpierw działają, najpierw jakimś gwałtem się posługują, nie swoim rozumem, nie swoim sercem. Nie myślą o tym, że, że ten człowiek, który może w danym momencie zasługuje na, na właśnie jakieś gwałtowne działanie, to może on jest po prostu w jakiejś złej kondycji, może potrzebuje jeszcze czasu na nawrócenie. Tylko gwałtownicy po prostu działają natychmiast i działają z takiego jakiegoś zwierzęcego popędu, z tego jakiegoś mózgu, który gdzieś tam jest z tyłu, taki <laughs> stary mózg, który nie myśli po ludzku, nie myśli po Bożemu, tylko wręcz tak po zwierzęcemu. I tutaj prorok mówi, że kraj się napełni znajomością Pana, czyli żeby, żeby to królestwo takiego pokoju, sprawiedliwości nastało, to członkowie tego królestwa muszą się napełnić znajomością Pana. Na czym polega ta znajomość Pana, to nam mówi święty Hieronim. Kto nie zna Pisma Świętego, nie zna Chrystusa. Czyli znajomość Chrystusa, znajomość Pana to jest znajomość Pisma Świętego. Amen. I dzisiejszy psalm też mówi o pokoju i mówi o królestwie. Czyli tytuł tego psalmu to jest Królestwo Mesjasza. On jakby, ten psalm dopełnia to, to pierwsze czytanie proroka Izajasza. I refren, który się powtarza w trakcie psalmu, to jest pokój zakwitnie, kiedy Pan przybędzie. I ciekawe, to mnie poruszyło to słowo, że zakwitnie, bo się mówi, że pokój nastanie, pokój tam gdzieś zaistniał, pokój został zaprowadzony, prawda? A tutaj psalmista natchniony mówi, że pokój zakwitnie. Zakwitnie, czyli to będzie coś takiego mm, uroczystego, wspaniałego, pachnącego. To będzie jakaś zapowiedź owoców, bo wiadomo, że jak są kwiaty i one tak pięknie pysznią się, wiecie, te, te owady do nich lecą, żeby tam nabrać tego nektaru, przy okazji sprawiają, że powstają zalążki owoców przyszłych. Więc to jest taka piękna wizja właśnie zakwitania tego pokoju, nie tylko nastania pokoju, ale takiego rozkwitnięcia.
I tutaj w tym psalmie taki temat przewodni to jest pokój i sprawiedliwość. I psalmista mówi o tym Mesjaszu, który wyzwoli wołającego biedaka i ubogiego, i bezbronnego. I to ja często sobie podkreślałam w tym psalmie, w czasach, kiedy rzeczywiście czułam się takim biedakiem, takim bezbronnym, ubogim. I to jest psalm, który mnie pocieszał, bo dalej psalmista mówi, że ocali życie ubogich, uwolni ich życie od krzywdy i ucisku. I też to sobie podkreślałam, mając nadzieję, że, że właśnie tak Pan Bóg mnie wyzwoli i rzeczywiście to czynił. Jakoś działało się tak, że, no, że były trudne czasy, były trudne okresy, były wręcz takie bardzo ubogie momenty w moim życiu, a jednak trwając przy Bogu jakoś, jak święty Paweł mówi, że potrafię obfitować, potrafię biedę cierpieć, wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Więc właśnie dzięki temu umocnieniu wiem, że, że, że jestem wyposażona w takie, w takie zahartowanie właśnie do różnych okoliczności życia. A dzisiejsza Ewangelia według świętego Łukasza z dziesiątego rozdziału. Pan Jezus rozradował się w Duchu Świętym i powiedział: wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. I tak sobie pomyślałam właśnie, tutaj Pan Jezus wylicza dwa rodzaje ludzi. Mówi o mądrych i roztropnych, tak? Mądrych i roztropnych, mądrością, roztropnością tego świata, ale mówi też o prostaczkach. I z tego wynika, że Ewangelia musi być przyjmowana w sposób prosty. Właśnie nie tak jak mądrzy i roztropni, kiedy trafia się do nich z Ewangelią, to oni to słuchają tego, na przykład o tym, żeby się zaprzeć samego siebie, żeby wziąć swój krzyż i naśladować Pana Jezusa, no to, to dla nich to jest, wiecie, no wręcz niemądre, prawda? Mądre to jest, nie wiem, pilnować swoich zasobów, uciekać przed krzyżem, <laughs> prawda? Jeżeli muszę iść do szpitala, odwiedzić tam kogoś chorego, to, to mądry i roztropny powie: nie, nie mogę tam iść, bo się zarażę czymś, albo nie, bo to mnie wpędza w, w smutek, depresję. A tutaj Ewangelia mówi, że trzeba umierać dla siebie, że należałoby żyć dla innych i nie szukać siebie. Szukać siebie właśnie. To jest taka właściwie <laughs> przewodnia mądrość tego świata, która teraz jest bardzo aktualna, tak? Szukam siebie. Chciałbym siebie pokochać najpierw, zanim będę kochać innych. Pan Jezus tych mądrych i roztropnych zaprasza do swojego królestwa, a oni mówią: no dobrze, dobrze, ale wiecie, wiecie, <laughs> tutaj kupiłem pole, muszę je obejrzeć. Jakie jeszcze argumenty, żeby nie trafić na tą Bożą ucztę, mają mądrzy i roztropni? No ja tutaj, prawda, kupiłem woły, kupiłem nowego Mercedesa, muszę go wypróbować. Kupiłem, co tam jeszcze? No, jakieś posiadłości, muszę sprawdzić, czy, czy dobrze je kupiłem, czy, czy może powinienem zwrócić, bo coś tam, coś tam nie działa tak, jak mi, mnie zapewniali. Co tam jeszcze? Poślubiłem żonę, mam dzieci, to, to jest mój priorytet teraz. Nie, teraz. Nie będę się angażował w jakieś wspólnoty, prawda, chrześcijańskie. Nie będę się smucić z tymi, którzy się smucą. Ta mądrość i roztropność tego świata mówi właśnie o, o zadbaniu o siebie przede wszystkim, o, o zatroszczeniu się o swój dobrostan. Walcz, prawda, o swoje. Nie pozwól, żeby cię ktoś oszukał, żeby cię ktoś okradł. Nieważne, to może być rodzina najbliższa, prawda, i gdzieś tam ktoś ci zabiera część, część majątku, który na ciebie pewnie przypadł. No ale ty zaczynasz walczyć z tą najbliższą osobą o te, o te jakieś um, dobra tego świata. Um, I czym to się kończy? No, to się kończy frustracją, kłótniami, czasami przemocą wręcz. Ludzie potrafią o dwa palce na miedzy się spierać latami, nie odzywać się do siebie. I co jeszcze? Mądrość i roztropność mówi: nie ryzykuj, nie wchodź w jakieś tam relacje, które mogą pociągnąć ciebie do jakiejś odpowiedzialności. Nie schodź z kanapy, żeby gdzieś tam iść do bliźniego, tylko zadbaj o ten twój dobrostan, tak? To jest wszystko mądrość i roztropność tego świata. No a Pan Bóg nam proponuje uczestnictwo w uczcie prawdziwej, w, w tym, żeby być w Jego królestwie, żeby ucztować, żeby doświadczyć Jego obecności, takiej żywej, namacalnej w naszym życiu. A tutaj, Panie Boże, dziękujemy Ci, że, że to Twoje słowo odkrywa nam choć trochę Twoje myśli, Twój sposób myślenia i też Twoją świętą wolę dla nas. Cała Ewangelia jest właściwie takim odkryciem przed nami tego charakteru Bożego, tego sposobu myślenia, jak Pan Bóg myśli. Żeby nie było znowu, że Pan Bóg się skarży, moje myśli nie są waszymi myślami. Dlaczego nie są? Bo my nawet często nie interesujemy się tym, co Pan Bóg myśli, co mówi Ewangelia, co mówi Pismo Święte. O, to tam, wiecie, księża niech się tym zajmują. A my zajmijmy się mądrością i roztropnością tego świata. A tutaj widzimy, że to jest błąd, że Pan Bóg przed prostaczkami, przed tymi, którzy przyjmują Słowo Boże sercem otwartym, umysłem otwartym, chociaż nie rozumieją wszystkiego, tak jak ja, wiecie, no, swoim małym rozumkiem staram się jakoś ogarnąć Słowa Boże, ale powoli Pan Bóg jakoś przesącza <laughs> w mój mały rozumek tą swoje, to swoje Boże światło. I chwała Panu, dziękuję Ci za to. I pomyślałam sobie, że może takie pytanie zadamy sobie na najbliższy czas.
Czy mam odwagę, by być prostaczkiem, który prosty sposób, w prosty sposób przekłada rady ewangeliczne na swoje własne życie? Wiecie, to nie muszą być od razu wszystkie te rady, żeby to nas nie przerosło, ale chociażby jedną jakąś, która nam gdzieś tam zaświeci w najbliższym czasie, to może warto się zastanowić nad tym. Jakieś takie proste zdanie, nie czyń drugiemu, co tobie niemiłe na przykład. No to jest takie proste, podstawowe, często nawet ludzie niewierzący w ten sposób starają się postępować w swoim życiu, także że no ja tobie pożyczę na przykład, bo widzę, że jesteś w trudnej sytuacji, bo kiedyś może ty pożyczysz mnie, <laughs> tak? Nawet jakaś taka prosta rada, um, która już chociaż odrobinkę zbliża nas do, do naszych bliźnich. Więc chyba tyle. Jeszcze raz przeczytam to pytanie. Czy mam odwagę, by być prostaczkiem, który prosto przekłada rady ewangeliczne na swoje życie? Także ja też będę się nad tym zastanawiać. <laughs> I to wszystko na dzisiaj. Serdecznie Was pozdrawiam. Dziękuję za wszystkie zachęty i miłe słowa w komentarzach i oczywiście lajki. I miłego dnia jeszcze dzisiaj z Bogiem. Trzymajcie się, pa pa.